Rozdział 76. Dzieło Boże na Wschodzie. Część trzecia. Stale powstają pewne grupy ludzi, które wierzą, iż Bóg jest tylko z tymi kilkoma rozproszonymi. Jednak ich wpływ rozbija i burzy wszystko to, co zbudowali słudzy Boży. Niespokojne umysły, które zawsze chcą wiedzieć i wierzyć w coś nowego, nieustannie podniecone i działające na różnych miejscach, wszystkie razem wykonują to samo szczególne zwodnicze dzieło. Twierdzą przy tym, iż posiadają prawdę. Stoją odłączeni od ludu, którego wyprowadził Bóg i któremu błogosławi, i przez który chce wykonać swoje wielkie dzieło. Ustawicznie wyrażają obawę o to, że ciało wyznawców sabatu może upodobnić się do świata. Jednak rzadko można spotkać wśród nich choćby tylko dwóch, których poglądy byłyby całkowicie zgodne. Są rozproszeni i pomieszani, tak bardzo zwodząc samych siebie, iż sądzą, że Pan Bóg przyznaje się tylko do nich. Niektórzy z nich twierdzą, że mają wśród siebie dary ducha. Będąc jednak pod nauką i wpływem tychże darów, wywołują nieufność do tych, na których Bóg nałożył specjalną odpowiedzialność za swoje dzieło i odprowadzają grupy ludzi od ciała zborowego. Natomiast lud, który zgodnie ze Słowem Bożym czyni wszelkie wysiłki, aby osiągnęli jedność, lud, który oparł swą wiarę na trójanielskim poselstwie, zaczyna być traktowany z podejrzliwością, mimo że stale rozszerza swój zakres działania i prowadzi duszę do prawdy. Lud Boży oskarża się o światowość, ponieważ wywiera wpływ na świat, a jego czyny świadczą, że Bóg dokona jeszcze szczególnego i wielkiego dzieła na ziemi, wyprowadzi lud i przygotuje go na przyjście Chrystusa. Grupa tych ludzi nie wie, w co naprawdę wierzy, nie może też uzasadnić swojej wiary. Stale się uczą, lecz nigdy nie mogą dojść do znajomości prawdy. Jakiś człowiek zaczyna nagle głosić obłąkańcze, błędne poglądy, twierdząc przy tym, że Bóg obdarzył go nowym, wspaniałym światłem i że wszyscy muszą uwierzyć w to, co on wykłada. Ci, którzy nie posiadają ustabilizowanej wiary, nie są złączeni z ciałem zborowym i dryfują bez kotwicy, która mogłaby ich powstrzymać, dają się zwieść byle jakiemu powiewowi nauki. Jednakże światło płynące od takiego głosiciela wywiera taki wpływ, iż świat ze wstrętem odwróci się od niego, potępiając go. On tymczasem w bluźnierczy sposób stawia siebie u boku Chrystusa, twierdząc, że świat nienawidzi go z tego samego powodu, dla którego nienawidził Chrystusa.
Ktoś inny znowu pojawia się twierdząc, iż jest prowadzony przez Boga. Staje się orędownikiem herezji i głosi, że nie będzie zmartwychwstania niezbożnych, co jest jednym z wielkich mistrzowskich zwiedzeń szatana. Inny zaś głosi błędne poglądy na temat przyszłości. Jeszcze inny usilnie namawia, aby noszono amerykańskie ubiory. Wszyscy domagają się dla swoich idei pełnej religijnej wolności, każdy działa niezależnie od drugich, głosząc, że i Bóg pracuje wśród nich w sposób szczególny. Niektórzy triumfują i cieszą się, iż dysponują darami, których inni nie posiadają. Niech Bóg uwolni swój lud od takich darów. Cóż one dla nich czynią? Czy korzystając z tych darów dochodzą do jedności w wierze? Czy przekonują one niewierzącego, że Bóg jest z nimi naprawdę? Gdy ci, różniący się w swych poglądach, zgromadzą się razem, wprowadzają się w ekstatyczne podniecenie, mówiąc przy tym niezrozumiałymi językami, wówczas zaczyna bić od nich takie światło, iż niewierzący zmuszeni są powiedzieć: ci ludzie stracili rozum, dają się porwać fałszywej ekstazie i stąd wiemy, że nie posiadają prawdy. Właśnie tacy stoją bezpośrednio na drodze grzeszników, ponieważ ich wpływ skutecznie powstrzymuje innych od przyjęcia sabatu. Kiedyś otrzymają zapłatę odpowiednią do swoich uczynków. Dałby Bóg, aby mogli się zmienić, aby przestali święcić sabat. Wtedy nie będą przeszkadzać niewierzącym w nawróceniu. Bóg wyprowadził ludzi, którzy ciężko pracowali całe lata, którzy byli chętni do podniesienia każdej ofiary, którzy cierpieli wyrzeczenia i wytrzymywali próby, aby przynieść światu prawdę i przez pewien kierunek usuwać uprzedzenie, które zaślepieni ludzie sprowadzili na dzieło Boże. W pracy tej spotykali się z wszelkiego rodzaju oporem. Dniem i nocą, w znoju i trudzie pracowali, szukając dowodów naszej wiary, aby móc dzięki niej wyłożyć prawdę w całej jasności, w przejrzystej i zwięzłej formie, tak, aby mogła się ona oprzeć wszelkim sprzeciwom. Nieustanna praca i umysłowy wysiłek związane z tym wielkim dziełem wyczerpały niejedną osobę, przedwcześnie przypruszywszy siwizną głowy. Ich wyczerpująca praca nie była jednak nadaremna. Bóg wysłuchał ich żarliwych, we łzach i męce zanoszonych modłów po to, aby mogli otrzymać światło i prawdę i żeby ta prawda mogła w całej jasności zaświecić innym. Bóg uznał ich poświęcenie i trud i nagrodzi ich stosownie do ich zasług.
Z drugiej jednak strony ci, którzy nie trudzili się, by wydobyć na jaw owe cenne prawdy, przyjęli tylko niektóre podstawowe nauki, jak prawdę o sabacie. Wszystko znaleźli gotowe. Cała ich wdzięczność za to, co ich nic, a innych tak wiele kosztowało, polegała na tym, że wystąpili jak Kore, Datan i Abiron, piętnując tych, na których barkach Bóg złożył odpowiedzialność za swoje dzieło. Mówią: wiele to dla nas, ponieważ wszystek ten lud, wszyscy są święci, a w pośrodku nich jest Pan. 4 Mojżeszowa 16:3. Obce jest im uczucie wdzięczności. Posiedli buntowniczego ducha, który za nic nie chce podporządkować się rozsądkowi. I to właśnie stanie się przyczyną ich zguby. Bóg błogosławi swój lud, który otwarcie kroczy pod jego opatrznością. Wyprowadził go ze wszystkich warstw społecznych i zgromadził na wielkiej płaszczyźnie prawdy. Niewierzący zostaną przekonani, że Bóg jest ze swoim ludem i to On uwrażliwi ich serca na słuchanie prawdy. Dzieło Boże stale się rozwija, jednakże mimo wszystkich dowodów, że Bóg prowadzi swoje ciało zborowe, są i będą tacy, którzy choć będą uznawać sabat, będą wierzyć i postępować niezależnie od ciała zborowego, według własnego sądu. Ich poglądy są zagmatwane, ich odłączenie się jest wyraźnym świadectwem tego, że Bóg z nimi nie przebywa. Świat stawia na jednej płaszczyźnie sabat i ich błędy, przez co odrzuca i jedno, i drugie. Bóg gniewa się na tych, którzy chodzą drogą wywołującą nienawiść u świata. Jeżeli chrześcijanina spotyka nienawiść za jego dobre uczynki i za to, że naśladuje Chrystusa, otrzyma nagrodę. Jeżeli jednak budzi nienawiść za to, że nie postępuje tak, aby był miłowany, jeżeli jest nienawidzony za złe zachowanie i ponieważ prawdę czyni przedmiotem waśni z sąsiadami i postępuje tak, że sabat jest przez nich nienawidzony, wówczas staje się kamieniem obrazy, o który potkną się grzesznicy, staje się hańbą dla świętej prawdy. Jeżeli nie okaże skruchy, lepiej byłoby, gdyby zawieszono mu kamień młyński u szyi i wrzucono do morza. Nie wolno dawać niewierzącym żadnej okazji do ganienia naszej wiary. Przez ogół ludzi jesteśmy uważani za dziwaków i prostaków, dlatego nie powinniśmy postępować tak, aby niewierzący myśleli o nas inaczej niż domaga się tego nasza wiara.
Niektórzy z wyznających prawdę mogą myśleć, że byłoby zdrowsze dla naszych sióstr, aby przyjęły krój amerykańskich ubiorów. Jednak jeżeli ten sposób ubierania się upośledziłby nasz wpływ między niewierzącymi, tak że nie mogliby mieć swobodnego dostępu do nich, nie powinniśmy w żadnym przypadku go przyjmować. W konsekwencji nawet gdybyśmy mieli bardzo cierpieć. Ale niektórzy oszukują się, sądząc, że tak wiele korzyści płynie z tego kroju, podczas gdy może on być dobry dla niektórych, ale dla innych będzie szkodliwy. Ujrzałam, że porządek Boży został odwrócony, a jego szczególne zalecenia zlekceważone przez tych, którzy przyjmują amerykański strój. W 5 Mojżeszowej 22:5 jest napisane: Niech nie bierze niewiasta na się szat męskich, ani niech się nie obłóczy mąż w szatę niewieścią, albowiem jest obrzydliwością Panu Bogu Twemu, kto by to czynił. Bóg nie życzy sobie, aby jego lud przyjmował tak zwany strój zreformowany. Jest to nieskromny strój, całkowicie niewłaściwy dla skromnych, pokornych naśladowców. Istnieje wzrastająca tendencja, aby kobiety w swoim stroju i wyglądzie były bardzo podobne do przeciwnej płci i aby upodabniały bardzo swój ubiór do ubioru mężczyzn. Lecz Bóg uważa to za obrzydliwość. Także niewiasty, aby się ubiorem przystojnym ze wstydem i skromnością zdobiły, nie strefionymi kunsztownie sploty włosów włosami, albo złotem, albo perłami, albo szatami kosztownymi. 1 Tymoteusza 2:9. Ci, którzy czują się powołani do przyłączania się do ruchu praw kobiet i tak zwanej reformy ubioru, mogą również dobrze zerwać wszystkie swoje związki z poselstwem trzeciego anioła. Duch towarzyszący jednej stronie nie może zgadzać się z drugim. Pismo jest jasne, jeśli chodzi o związki i prawa mężczyzn i niewiast. W dużym stopniu spirytyści przyjęli ten szczególny sposób ubierania się. Adwentyści Dnia Siódmego, ci, którzy wierzą w udoskonalenie darów, często są napiętnowani tak jak spirytyści. Niech przyjmą ten strój, a ich wpływ na duszę będzie martwy. Ludzie postawią ich w jednym szeregu ze spirytyzmem i przestaną ich słuchać. Z tak zwaną reformą ubioru postępuje duch lekkomyślności i zuchwalstwa idący w parze ze strojem.
Wydaje się, że skromność i powściągliwość opuszczają tych, którzy przyjmują ten styl ubierania się. Ukazano mi, że Bóg chce, abyśmy postępowali w sposób logiczny i wytłumaczalny. Niech siostry przyjmą strój amerykański, a zniszczą swój wpływ oraz wpływ swoich mężów. Stałyby się pośmiewiskiem i przedmiotem szyderstw. Nasz Zbawiciel powiedział: Jesteście światłością świata. Niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby uczynki wasze dobre widzieli i chwalili Ojca, który jest w niebie. Mamy na tej ziemi wielką pracę do wykonania i Bóg nie chce, abyśmy przyjmowali kurs, który zmniejszyłby albo zniszczyłby nasz wpływ na świecie.